Szalom i dzień dobry i pozdrowienia z Jerozolimy. W tym tygodniu czytaliśmy Parashat Korach. Czytaliśmy powieść o Korach w Torze. Korach, który był człowiekiem, który zrobił albo spróbował zrobić pewną rewolucję przeciwko Mojżesza. No, rewolucję rewolucją, on zakwestionował liderstwo Mojżesza. No i to się skończyło dla niego i dla tych, którzy go wspierali, bardzo źle. No i powstaje oczywiście pytanie, dlaczego właśnie ten grzech ma taką gwałtowną odpowiedź. Na przykład kiedy naród żydowski szczycił złotego cielca, to wtedy, no owszem, oczywiście, że była konsekwencja do tego, ale wydaje się jednak mniej gwałtowna niż ta konsekwencja za grzechu Koracha, czyli za próbowanie kwestionować autorytet Mojżesza i w ogóle z tym wszystko związane. Więc dlaczego? No i tutaj można zwrócić uwagę, taka ciekawostka, że imię Korach składa się z literek Kuf, Reisz i Het i te same literki dokładnie tworzą również słowo Kerach. Kerach oznacza lód. Więc tak ciekawe, że człowiek, który jest ten zły człowiek, ten człowiek, który spróbował podburzyć autorytet Mojżesza i został karany za to i wszyscy, którzy byli z nim również. Jego imię składa się z tych samych literek, które tworzą słowo lód. Co to ma symbolizować? Co to ma nas nauczyć? Jeśli patrzymy w Talmudzie, w ustnej Torze, mamy mnóstwo źródeł do tego, że Tora jest jak woda. Tora jest metaforycznie symbolizowana przez wodę. Woda. No i oczywiście można to tłumaczyć różnymi sposobami, na przykład i najbardziej popularnie, no to jest to, że woda daje życie. Tak samo jak woda daje życie, tak i również Tora daje życie, i dlatego Tora jest symbolizowana wodą. A to jest ważne właśnie w relacji do naszego Korach, do tego człowieka, skoro jego imię, albo literki jego imię tworzą również słowo Kerach albo lód, i lód jest też formą wody. Tak, wszyscy wiedzą, że woda ma przecież trzy formy. Albo woda, jako lejąca się woda, płynna woda, albo lód, albo para. Więc w zasadzie rzeczy i to, i to, i to jest H2O, jest woda.
I więc co ma to nas nauczyć? Gdzie jest tutaj przesłanie dla nas? I przesłanie jest w zasadzie rzeczy bardzo proste. Tora jest jak woda i należy się trzymać Torę. Kiedy człowiek się nie trzyma Tory, no to albo się Tora robi do lodu, albo do pary. Kiedy człowiek grzeszy dlatego, że przez moment, przez dwa, przez 10, no, jego skłonność ku zła wygrała, on przegrał przeciwko niej, on miał jakąś chęć, nie wiem, zrobienia czegoś, co jest zabronionego i z przykrością jego skłonność ku zła, jego jecer hara go opanowała i on zgrzeszył. To wtedy on jest jak para, nie? Bo para to jest, kiedy woda się robi gorąca i to jest podobne do bicia się przeciwko swojej skłonności ku zła. To ta, która mnie ciągnie, żeby zrobiłem coś, co jest mi niewolne, to kiedy przegrywam przeciwko niej, to to jest jakby robię się parę. Tora się robi para, woda się robi do pary. Metaforycznie. Drugi sposób jest, że zamiast, żeby Tora albo woda zrobiła się parą, zrobi się lodem. I to jest gorzej. Widać, że Korach, ten człowiek, u którego imię również oznacza Kerach, czyli lód, jest gorzej karany niż kiedy naród grzeszy ze względu na jakiegoś tam takiego czy innego powodu. I to jest ze względu na to, że lód przedstawia ten grzech, który nie jest wykonany dlatego, że ja momentalnie się straciłem. Straciłem panowanie na siebie momentalnie, albo parę momentów i po prostu straciłem i zgrzeszyłem. To jest symbolizowane przez parę, ale lód symbolizuje inny rodzaj grzechu. Inny rodzaj grzech, ten rodzaj, który ma premedytację. Lód, zimno, tak? Planowany grzech, wykonany z premedytacją, nie z takim, nie, że człowiek się podaje momentalnie do tego, co go ciągnie ku temu, co mu nie wolno, tylko raczej, że przez jakiś dłuższy czas z premedytacją jakby lód. I to jest to, co ta parasza chce nas nauczyć. Pokazuje nam ten gorszy rodzaj grzechu, który niby Przy pierwszym rzutem oka to nie wygląda jak tak strasznie. No przecież to wszystko, co Korach mówi, on mówi do Mojżesza, do Aarona: słuchaj, wszyscy są święci, cała kongregacja jest święta, dlaczego wy się dlaczego wy stawiacie się tak do góry? Niech wszyscy będą, tak? On jest z plemienia Lewi, więc on już ma pozycję, owszem, bardziej do przodu, bardziej wyższą wśród narodu Izraela niż inne plemię, ale on chce być Kohen, on chce być, że tak powiem, z najwyższej półki z plemienia Lewi co do służby w świątyni. No i owszem, można to opisać jako podburzanie autorytetu Mojżesza i tak dalej, i tak dalej, ale nie wygląda to jak tak straszny grzech, który ma spowodować taka gwałtowna odpowiedź, że ziemia się otwiera i Korach i wszyscy jego tam ludzie wpadają, ziemia się zamyka, koniec. Tak? To jest bardzo gwałtowna kara w porównaniu do innych w Torze. A nauka, czy przesłanie dla nas jest, że gorszy grzech jest ten, który jest jak lód, ten, który jest z premedytacją, z przemyśleniem. Może nam się wydawać czasami, że jakiś dany grzech jest straszny, a inny nie jest taki straszny, ale w zasadzie rzeczy to może być zupełnie odwrotnie, dlatego że to zależy od tego człowieka, który grzeszy. Jeśli ja to robię dlatego, że momentalnie zostałem opanowany przez moją skłonność ku złu, mi się nie udało, ja przegrałem, to się Tora jako woda się zrobiła do pary. Ale para, ona skondensuje i wróci do bycia wody. Lód z drugiej strony to symbolizuje tego grzechu, którego się planuje przez dłuższy czas i się wykonuje z premedytacją. No i lód ma to w sobie, że lód się łamie. Owszem, to jest jasne, że również lód przyjdzie z powrotem do postaci, do bycia wody, ale jednak tylko lód się łamie. I to symbolizuje, że to jest te gorsze odstępstwo od Tory. Dziękuję i pozdrowienia z Jerozolimy. Pozdrawiam.